Ale dzisiaj to słowo kieruje naszą myśl na Pana Jezusa, który jest na pustyni. Ta pustynia jest pewnym miejscem symbolicznym, dlatego że na pustyni byli kuszeni Mojżesz i Izrael. I na tej pustyni bardzo często ten Izrael upadał, szemrał, ale Pan na pustyni dokonuje zwycięstwa. Także i Adam, który został wypędzony z raju na pustyni, tam też uległ, tam też poległ. Ale nowy Adam, Jezus Chrystus, zwyciężył. I o tym właśnie pisze święty Ambroży. Mówi tak. Wskazane jest przypomnieć sobie, jak pierwszy Adam został wygnany z raju na pustynię, aby poznać, w jaki sposób drugi Adam, Chrystus, z pustyni powrócił do raju. I święty Tomasz, kiedy komentował ten fragment, nazwał bardzo krótko te trzy pokusy Pana Jezusa. Mówił tak: tymi pokusami są lubieżność, pogoń za sławą i nienasycona chciwość władzy.